Znak widziałeś. Teraz czas porozmawiać. Iwan Kałach 444 siedzi w fotelu. Ja siedzę naprzeciwko. Myśli zaczęły się kłębić. Za szybko, za głośno. Czy to gra? Czy te obcęgi na biurku są symbolem, czy planem? Czy on chce rozmowy, czy tylko czeka na moment? Czy Kałach jeszcze jest człowiekiem, czy już tylko ideą, która nosi ludzką skórę? Oddychałem płytko. Liczyłem ruchy, odległość do drzwi, kąt światła, czas reakcji. On się nie ruszał, patrzył zbyt spokojnie. I wtedy zrozumiałem. Iwan Kałach 444 nie jest rozmówcą, jest zwierzęciem. Nie w sensie ciała, w sensie instynktu. Bez ostrzeżenia zerwał się z fotela, krzesło poleciało w tył, obcęgi spadły na podłogę. Krzyczał, nie słowa, nie zdania, czysty szał. Rzucił się na mnie jak taran, ślepia szeroko otwarte, piana na ustach. Krzyk odbijał się od ścian biura. Zrobiłem pół kroku w lewo, potem w prawo, cios minął mnie o centymetry, drugi atak, trzeci. Krzyczał cały czas, jakby krzyk był paliwem. I wtedy zrobiłem jedyną rzecz, której się nie spodziewał. Zniknąłem z jego osi, ruch szybki, niski, instynktowny, ugryzłem go w koguta, krzyk zmienił ton. To był dźwięk, którego nie da się zapomnieć. Iwan runął na kolana, ręce przy sobie, oddech urwany, ja już biegłem, drzwi, korytarz, schody. Zniknąłem, zanim zdążył zrozumieć, co się stało. Biuro pogrążyło się w ciszy. Iwan Kałach 444 leżał zwinięty na podłodze. Pocił się, drżał. Z trudem sięgnął po telefon. Wybrał numer, przyjedź. To pilne. Kilka godzin później w biurze pojawił się artysta. Człowiek od performansu. Od dziwnych technik, od rzeczy, o które się nie pyta. Nie było kamer. Nie było świadków. Artysta wysysał jad. Powoli, metodycznie. Kałach przeżył. Nowa baza, moja baza, inne światło, inny zapach, inne ściany. Siedziałem sam, bez monitorów z jego twarzą, bez map Sosnowca i wtedy dotarło do mnie w końcu. Śledzenie Kałacha nic nie da. Obserwacja to strata czasu. On zawsze będzie o krok dalej. Jeśli jest zwierzęciem, to nie da się go tropić. Trzeba go sprowokować, trzeba wykonać swój ruch.